Podróż za ocean jest marzeniem na pewno nie jednego z nas i dzisiaj powiemy Wam, jakie pamiątki przywieźć ze Stanów Zjednoczonych.
Jeżeli ktoś chce przywieźć ze Stanów Zjednoczonych jedną pamiątkę rdzennie, kulturalnie taką osadzoną, to nieźle się nagimnastykuje z tego względu, że Stany Zjednoczone są dosyć młodym krajem i nie wypracowały w sobie takiej kultury, która byłaby rdzennie faktycznie tam zakorzeniona przez bardzo długi czas, ale nie pozostawiamy Was z pustymi rękoma, ponieważ możecie zasięgnąć do pamiątek wykonanych przez Indian. To jest nasza pierwsza propozycja. To może być, słuchajcie, jakaś biżuteria, to mogą być jakieś ozdoby, które powiesicie na ścianę, jakieś figurki, które będziecie mogli postawić, albo nawet jakaś bluzka indiańska, czemu nie pokusić się właśnie o coś takiego?
Jak już polecimy tak daleko, to przecież chcemy odwiedzić nie tylko jeden stan, ale wiele i możemy pozbierać na przykład magnesy z różnych miejsc. To są takie drobiazgi, ale które na pewno bardzo miło będą nam się kojarzyć. Jakieś naszywki albo bryloczki z danego stanu to będzie wspaniała pamiątka.
Tak, warto się zdecydować właśnie już może na samym początku i można zacząć zbierać z różnego stanu różne jakieś takie elementy, jak Ula wspomniała, mogą to być właśnie naszywki, na przykład ja mam tutaj o takie mapy, które sobie zbierałam i przywoziłam z różnych parków narodowych, także to też jest bardzo fajne. Te parki narodowe są bardzo różne. My znamy Wielki Kanion, najbardziej on nam się kojarzy ze Stanami, ale są również inne, które są przepiękne.
Polecamy też taki challenge, można powiedzieć, ponieważ możecie zbierać ćwierć dolarówki. Dlaczego ćwierć dolarówki? Ano dlatego, że każda na rewersie ma obrazek z innego stanu i na przykład możecie znaleźć, na przykład no nie będąc w stanie, powiedzmy Floryda, gdzieś w Kalifornii znaleźć monetę z Florydą na odwrocie, nawet Hawaje. Kto wie, może uda Wam się znaleźć pięćdziesiąt różnych stanów.
A jak już mówimy o różnych stanach, przechodzimy do trzeciej pamiątki. Można również zbierać tablice rejestracyjne. Przecież każdy stan też ma inną tą tablicę, są piękne, mają różne charakterystyczne obrazki na nich i są tacy, którzy właśnie te tablice przywożą.
Można. <laughs>
Tak, stan Nevada może mieć kaktusy, stan Nowy Jork oczywiście Statuę Wolności, e, albo powiedzmy, no, San Francisco Golden Gate.
Kochani, ja nie przywoziłam faktycznie tablic rejestracyjnych, ale wszystkie je fotografowałam. Są niesamowite, jak będziecie w Stanach Zjednoczonych, naprawdę warto się zatrzymać i warto zwrócić uwagę, naprawdę one są przepiękne. Kolejne pamiątki, o jakich sobie tak myślę i mogła to już by być kolejna kategoria, to jest wszystko, co nam się kojarzy z Casablanką i z innymi filmami westernami. No, kto by nie chciał przywieźć na przykład kapelusza kowbojskiego, a są przeróżne, w różnych kolorach, czarne, białe, brązowe, zamszowe, skórzane. Nawet jak nie kupicie, to chociaż przymierzcie. <laughs> No, tak jest.
Poczujecie się na, jak na dzikim zachodzie, przenieście się do filmu.
Możecie nawet znaleźć gwiazdę szeryfa z własnym imieniem. No, kusi. Przyznajmy, że kusi.
Jak już mamy nakrycie głowy, przechodzimy do kategorii moda, co można w Stanach kupić.
No, słuchajcie, Ameryka jest ojczyzną wielu różnych marek i metek. Oni uwielbiają metki i myślę, że jak ktoś wybierze się właśnie do Stanów Zjednoczonych, to chciałby wybrać się do jakiejś fajnej galerii, którą tam nazywa się mall, albo po prostu wyrwać się do jakiegoś outletu i tam po prostu zaszaleć. Będziecie mogli kupić jakieś fajne sobie dżinsy, lewiski, wranglery albo jakąś inną fajną koszulę. Także słuchajcie, jeśli chcecie przywieźć, tak jak kurczę, nasi rodzice albo, <laughs> albo jeszcze ciocie, wujkowie właśnie dżinsy ze Stanów Zjednoczonych.
No kto by nie chciał mieć lewisów oryginalnych? No przecież wiadomo, że to jest klasa sama w sobie.
Z takiej pamiątki nie jeden się ucieszy.
Tak, tylko trzeba dobrze rozplanować dzień, bo jak zaplanujecie dwie albo trzy godziny na takie zakupy, to jestem pewna, że dla pań to będzie za mało, a dla panów zdecydowanie za dużo.
Jak już myślimy o Stanach, to oczywiście marzymy o tym, żeby odwiedzić Nowy Jork i to, co nam się kojarzy z Nowym Jorkiem, czyli możemy sobie przywieźć do domu Statuę Wolności.
Możemy.
Swoją własną, prywatną. A jeżeli ktoś na przykład postanowił wybrać się raczej na tą zachodnią część, to może też statuę przywieźć, ale tutaj mówimy o Oscarze. <laughs> I słuchajcie, no bo z zazdrością możemy popatrzeć na wręczenie Oscarów. Tak, ale będąc w Stanach Zjednoczonych możecie przywieźć swoją własną albo komuś w prezencie taką z napisem najlepszemu mężowi, najlepszej żonie, mamie, tacie, dedykowaną Oscar dla Ciebie.
No a słuchajcie, przecież jak marzymy o Stanach, to oglądamy amerykańskie filmy, a tam każda rodzina na śniadanie co je? Pancake'i ze sosem klonowym, więc taki syrop klonowy też możemy przywieźć i to nasza ostatnia propozycja. E, najsmaczniejsza, możecie ją przywieźć i zasmakować trochę Stanów w domu na śniadanie.
Polecamy.